Hejcie, witajcie, z tej strony TheBartek i witam was w kolejnym odcinku na tym kanale z gry Brawl Stars. I jak widzicie, brakuje mi dwóch pucharków do ośmiu tysięcy e, pucharków na tym koncie. Więc dzisiaj sobie e, zagramy, żeby wbić osiem tysięcy pucharków. Dzisiaj sobie właśnie e, tę liczbę mm, wbijemy. Ale zanim do tego przejdziemy, no to strzelcie łapeczkę w górę standardowo, zasubskrybujcie również kanał z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnego mojego nowego filmu. Napiszcie również komentarz e, dla zasięgu, e, będzie wtedy fajnie. E, no i co, przechodzimy do oglądania. A raczej do tematu odcinka. E, dobra, e, dobra, e, to tak. Mm, niech będzie Karl, możemy sobie zagrać Karlem, ale na jakim trybie? E, jaka mapa na solo jest? Myślę, że git, więc możemy sobie zagrać e, Karlem na solo. E, więc dobra, mm, gramy. E, odblokujemy sobie właśnie zaraz e, osiem tysięcy, będziemy mieć i odblokujemy sobie Emz. To i tam sobie chwilę pogramy. E, o nie, o nie, o nie, o nie. Oj, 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 niedobrze, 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 niedobrze. Jestem trochę w potrzasku. Ale mam nadzieję, że przynajmniej kilka pucharków będzie, bo brakuje mi tylko dwóch pucharków yy, do ośmiu tysięcy, więc mam nadzieję, że kilka pucharków chociaż będzie, yy, bo nie chcę mi się grać drugiej rundy. Mm. Ja będę grać tak ostrożnie, oczywiście. Yy, nie będę tutaj yy, raszował tak mocno. Mm, no nadal jest ośmiu zadymiarzy. Mm, trochę niedobrze. O nie, o nie, ból. Dobra. Mm, no dobra, trzeba jakoś podjechać tego bóla, ale tak ostrożnie, bo on ma cztery cuby. Yy, ja Karlem tak zbytnio dobrze nie gram, ale oczywiście coś tam umiem w porównaniu do innych postaci. Yy, coś tam umiem. Yy, gdzie ty jesteś, Bull? Nie mogę cię zlokalizować. O, tam jakiś tik jest. Mm, jego moglibyśmy tutaj podjechać, ale ten ośmiobitowiec nadal nas tutaj męczy. O nie, i jeszcze El Primo na ulcie. Nie, nie, to jest normalnie katastrofa jakaś. Tutaj mam dobre szanse z tym ośmiobitowcem. Mam podobne szanse. Ehm, dobra, sześciu mamy. Ehm, dobra, Tik już nie żyje. Ehm, oj, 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 oj. Prawie umarłem, prawie zginąłem. Mm.
Dobra, dobra. Dobra, trzecie miejsce. Aj, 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 trzecie miejsce, ale i tak jest dobrze. E, i chyba wbiliśmy to, no nie? Tak, plus sześć, mamy, mamy już osiem tysięcy. Ym, więc wow, pięknie. Mamy osiem tysięcy. No wreszcie mamy to z głowy. Dobra. Okej, mm, zrobiłem sobie screena, e, jak coś i no, mamy wszystko już odblokowane. E, to zobaczmy, czy mamy coś ciekawego w sklepie ogólnie. E, mm, nie za bardzo. E, mm, skiny takie sobie, okej. E, nic ciekawego tutaj nie ma. E, ale dobra, wbiliśmy sobie osiem tysięcy pucharków. Em, tak wygląda, e, tak wyglądają moje statystyki ogólnie. E, osiem tysięcy e, pucharków, zwycięstw trzy na trzy siedemset. W sumie nie wiedziałem, że aż tyle już udało mi się zagrać. No, najwięcej gram zwykle em, właśnie trójek. E, tutaj na solo sto, na duo dwieście, też tak trochę mniej gram oczywiście. O, League, League za bardzo nie gram. Em, więc dobra, e, pięćdziesiąte czwarte mm, doświadczenie. E, I co? Myślę, że możemy przechodzić do odblokowania Emz. E, mm, no. I mamy już naszą Emz odblokowaną. E, to co? E, jeszcze luknę sobie. E, no to jeszcze jedyną postacią, którą mam do odblokowania na tym koncie, to jest Stu. Stu nawet chciałem mieć, bo nawet dobrze gram. E, wiem, że umiem grać nim na, na Brawlballu, bo oczywiście e, no, na innych kontach właśnie jakie miałem, no to oczywiście właśnie na innych kontach e, byłem z tyłu dosyć dobry, w szczególności na, e, na Brawlballa właśnie. Ym, tutaj jakieś, tutaj mamy zadanka, ale to raczej na, na live'y bardziej bym zostawił. E, aczkolwiek na razie bym raczej nic tutaj nie, em, nic tutaj właśnie nie działał na razie. Na razie bym zostawił em, puszowanie, bo mam jeszcze nowe konto, y, gdzie tworzę nową serię i bym na razie tam się skupił. Trochę tam pucharków powbijał właśnie na tych live'ach teraz. Em, e, właśnie e, na tym nowym koncie pod odcinek. E, a później zostawimy na razie to konto, aczkolwiek później będziemy grać i na tym, i na tym koncie, tak właśnie mniej więcej porówno. Bo teraz to już wbiliśmy te osiem tysięcy, to tak dużo już Nie musimy na razie robić. E, tutaj sobie mm, wybieramy naszą Emz. Um, Emz jest całkiem spoko, ale to też zależy właśnie, jakie są mapy. Y, ogólnie Emz umiem grać, ale no wiadomo, zależy to od danego trybu i mapy. Oczywiście mm, dajemy sobie na solo. Y, to są zerowe pucharki, niskie pucharki, więc oczywiście em, będzie nam dosyć łatwo szło, tak, tak mi się przynajmniej wydaje. Em, jakoś mapa szczególnie nie jest dobra na, na Emz, tak mi się by wydawało przynajmniej, ale e, sobie zobaczymy, mm, jak to nam pójdzie. Mm. Dobra, mamy tutaj jakiegoś Dynamike'a. Ym, ogólnie ten film nagrywam yy, dzień przed, yy, dzień przed właśnie yy, końcem sezonu. Yy, koniec sezonu jest w poniedziałek, a ja to nagrywam w niedzielę, a wy najprawdopodobniej widzicie to yy, we wtorek albo w środę, zależy, o której tam wrzucę. Yy, dobra. Yy, dobra, dobra. Mm. Tu mam jakieś niedobre lagi. Yy, o nie, p- znaczy prawie byśmy dojechali tego yy, Karla. Yy, ale użyjmy sobie na tą Penny yy, yy, właśnie tutaj ym, no, użyłem, użyłem właśnie sobie tutaj y, ulta. Yy, no i mamy już wielkie starcie. Ośmiobitowiec, mamy osiem cubów. Yy, o nie, tylko lagi mam, yy, a tak to myślę, że powinno nam się udać jakoś. Bo tak jak mówię, to są niskie pucharki. Yy, no i tak udało nam się właśnie tutaj em, zwyciężyć. E, na, mm, no właśnie udało nam się tutaj zwyciężyć bez żadnych tutaj problemów. E, I co? To tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. E, Dzisiejszy odcinek polegał tylko na tym, że wbiliśmy sobie osiem tysięcy pucharków i odblokowaliśmy sobie e, naszą Emz. E, Ale i tak mam nadzieję, że wam się spodobało. Miłego dnia wszystkim. Widzimy się w kolejnych materiałach. Strzelcie łapeczkę w górę, jeśli film wam się właśnie spodobał tutaj. Em, No i co? Trzymajcie się i cześć!